Idę do ciebie, bo widzę, że ci się nostalgia włącza.
A, nostalgia, to już trochę lat minęło tutaj. Ile to już? Czwarty, piąty rok leci w Radzionkowie, to już no, piąty rok, 5 lat temu tutaj ostatni raz grałem w innych barwach.
Powiedz szczerze, ani jednego dnia nie żałowałeś.
Że zmieniłem klub?
Tak.
<laughs> Nie, no to wiadomo, to gdzieś tam potem była ta pandemia, gdzieś jakieś tam problemy. Gdzieś trener Dziewul też mnie mocno naciskał, wyciągnął mnie. I po prostu spróbowałem gdzieś w drużynie swoich sił, nie? Gdzieś tutaj ten okres pół roku tutaj byłem, nie mówię, że był zły, ale no rozstaliśmy się w takich dziwnych nastrojach, że tak powiem.
No dzisiaj przyjeżdżasz tutaj jako jeden z czołowych bocznych obrońców ligi, bo tak można o tobie czytać w internecie. Ja nie mówię tylko wśród kibiców Ruchu Radzionków.
No to bardzo mi miło, no, gdzieś tam staram się gdzieś z meczu na mecz coraz gdzieś tam poprawiać swoją formę. Gdzieś tam teraz może w tym czasie trzymiesięcznym gdzieś tam dobrze gdzieś gram na swojej pozycji, gdzieś nie oddaję tego miejsca, no i no dziękuję za taką opinię tam od kibiców, wszystkich z wokoło. Cieszę się.
Tutaj jest tak, że na ogół w drugą stronę wędrują zawodnicy. Cała no, pół jedenastki dramy można by ułożyć z naszych byłych graczy. Nie wiem, czy powiesz, co ich tu przyciąga?
No, szczerze nie wiem, aczkolwiek się domyślam, ale <laughs> gdzieś tam jest Mitas bramkarz, który jest gdzieś młodzieżowcem, też u nas może nie łapał tyle minut, ile chciał. Gdzieś dołączył tutaj i gdzieś widać, że wskoczył do tego składu, gdzieś tam się chłopaki wymieniają. No Kuli zmienił po prostu klub. Gdzieś tam nie mi to oceniać tak naprawdę, no domyślam się, co ich mogło skłonić, tak naprawdę też wydaje mi się, że minuty też na boisku i boisko też mi się wydaje, że jest bardzo dobre tutaj, ponieważ tutaj dbają o te boisko i jedne i drugie tam już mają, z tego co widziałem, gdzieś fajnie to wygląda, dbają o to i tak.
A myślę, że każdy z tych elementów mógł mieć kluczowe znaczenie.
No, mi się wydaje, że tak. No.
No dobra, dzisiaj przyjeżdżamy tutaj do jednego z faworytów, ale do którego tracimy 2 punkty tak naprawdę. Mam wrażenie, że ta drużyna jest w gazie, a i mecze z Dramą zawsze, zawsze wychodzą w formie takich widowisk.
No wiadomo, są to derby gdzieś tam może powiatu, no gdzieś przez to, że tam jest tyle tych naszych byłych chłopaków, też te mecze inaczej wyglądają, bo każdy chce się pokazać, że zasługiwał na więcej minut i czy w tym klubie, czy w tamtym klubie.
No mecz rządzi się swoimi prawami, no gdzieś my zawsze staramy się ten mecz, żeby potoczył się po naszej myśli. Strasznie widowiskowe są te mecze, bo i tutaj wygrywaliśmy, potem przegrywaliśmy u nas 4-3 ostatnio, gdzie też gonili nas, a finalnie udało nam się wygrać 4-3, więc te mecze są fajne, fajne do oglądania, dużo bramek, widowisko fajne, nic tylko oglądać, przychodzić na mecze.
No to czekamy na pierwszy gwizdek, dzięki.
Czekamy, dzięki.
Siemaneczko. Siema. Cześć.
Co jest? Co tu się dzieje?
Ja patrzę, dwie legendy Radzionkowa.
<laughs> To trochę przesadził z tymi dwoma.
<laughs>
Nie? Ja jak się stoi koło Mariana, to zawsze będziesz legendą. <laughs> To już wystarczy, że staniemy.
Dobrze, dobrze wygrał,
Tak.
Ale graliście razem?
A, no.
Nie, no kaj
Nie, on grał, a ja biegałem. <laughs> Grali my, trochę my grali razem.
No, tak jest.
Ale nie tylko my grali, nie Marian?
Dobra, to raz będziemy pytać o Dariusza Dwojaka.
No.
Jaki to był zawodnik?
Bardzo dobry.
Marian, ja mogę odejdę, co na chwilę?
Jaki miał
No, dobra,
<laughs> Żebyś powiedział no, prawdę powiedz.
Nie mogę inaczej gadać.
Jaki miał atuty Dariusz Dwojak na boisku?
Jaki był? Kto? A mnie się pytasz?
No.
No jaki był? No.
No musiały być jakieś atuty.
Dużo biegał. <laughs> Jak grało się na skrzydle, to trzeba było biegać. No, takie były zasady. A dzisiaj...
Trzeba było wrzucać komuś.
No właśnie, i było komu.
Dobra, pójdź ty
No, <laughs> tak to wyglądało.
Dobra, to teraz jesteśmy tu i teraz. Trener ma atuty na boisku w postaci swoich zawodników i atakuje tą czołówkę, chociaż początek był trudny.
Tak. I to tak jak gadałem dzisiaj z Marcinem Trzcionką o tym sezonie, jak to wyglądało i to podobnie jak oni. Początek był trudny, ale <laughs> paradoks jest tego, że graliśmy bardzo dobrze w piłkę, tylko że nie umieliśmy meczu wygrać, nie? A nie mówię, że później, w późniejszym meczach graliśmy gorzej, tylko wyeliminowaliśmy pewne błędy, które żeśmy popełniali i mieliśmy fajną serię, bo 7 spotkań i 1 remis, także to fajnie gdzieś tam wyglądało, te punkty, które my zrobili, ale no, ten ostatni mecz troszkę to tak zamazuje gdzieś tam, no, ale...
Ale był stres, że się gdzieś tam zakopiecie w pewnym momencie, no bo to był początek sezonu i szybko da się odczuć, że wszyscy uciekają, nie?
Początek? No. Przejdziemy to może.
Dobra.
No wiesz co, jasno, że tak, że gdzieś tam cały czas o tym myśleliśmy, bo też wiemy, że ta liga jest bardzo wyrównana i to pokazuje po 13 kolejkach dzisiaj, można to powiedzieć, że to tutaj dzisiaj, tak jak jeszcze raz powtarzam, z Sioną, no to tu nie ma słabych drużyn. No przykład tydzień temu tutaj przyjechał Rekord, co miał 4 punkty, a wygrał, uważam, zasłużenie u nas mecz. No. Wiadomo, że też my zagraliśmy słabszy mecz, bo też tak było, ale tak ta liga wygląda tutaj i tu trzeba jest <laughs> naprawdę każdy punkcik, nawet remis Na wyjeździe czy u siebie to trzeba bardzo cenić.
No i ta czołówka gęsta. Mam wrażenie, że tu jeszcze z przodu nikt nikomu na dobre nie uciekł.
Nie, no wiesz co, dzisiaj to jak mi powiesz, kto z tej ligi jest faworytem, to nikt nie jest faworytem. No. Możemy my być, może być Radzionków i może być jeszcze nawet kurde Gwarek Tarnowskie Góry. No kurczę, no naprawdę, no tak. Zobacz, jak to wygląda dzisiaj, my sobie też tak kalkulujemy, widzimy, no co z tego, że jesteśmy wysoko w tabeli, ale różnica punktowa? No żadna, żadna, co to 5-6 punktów to nie jest jakiś duży dorobek, żeby, a tym bardziej, że do końca jest jeszcze 6 kolejek, to jest 18 do zrobienia, także.
Te mecze Ruchu z Dramą zawsze są ciekawe. Mam wrażenie, że atmosfera tych meczów jest jakaś mimo wszystko derbowa, wyjątkowa. A u was jeszcze pogoda gwarantowana, bo tak się cofam pamięcią, mówię, zawsze jak przyjeżdżamy słoneczko, nie?
Tak, tak. <laughs> Byś wiedział. Zawsze jest fajnie, tak. I nawet gadam właśnie też, jeszcze raz powtarzam, to rozmawiamy, no fajnie, koniec października i uważam, że boisko przygotowane jak należy na tą porę roku i tak jak mówię, kibice przyjadą, będzie fajnie, myślę, i będzie fajny mecz, zawsze dużo bramek pada i wspominamy mecz u was, gdzie tak jak dzisiaj tutaj sobie gdzieś w szatni przypominamy, że po 20 minutach to mógł Radzionków zamknąć mecz i prowadzić 4-5-0 i nie mielibyśmy po co na drugą połowę wychodzić, a w drugiej połowie to troszkę gdzieś tam się pozmieniało i zawsze są te mecze, mówię, obfitują w bramki i gdzieś tam. A też z drugiej strony na pewno to też ma wpływ na to, że paru chłopaków jest takich, co gdzieś tam w tym Radzionkowie też grało, nie? I to gdzieś tak blisko jesteśmy, znamy się wszyscy.
No właśnie, w ilu dzisiaj z tych byłych w jedenastce?
A nie ma dużo, jest Kuli, ale to też nie wiadomo jeszcze z nim, bo rozgrzewka pokaże, czy będzie grał, bo jest kontuzjowany od 2 tygodni. Jest Hermi, jest Robert Boryczko. I chyba na pierwszy skład chyba to wszystko dzisiaj.
To nie tak mało. Dobra, zobaczymy po końcowym gwizdku, w jakich nastrojach będziemy gadać.
No, jasne, jasne. Jasne, okej, nie ma sprawy.
Kto się będzie śmiał?
<laughs> Wiesz co? Nie, no przestań, że jak przegram, to nie będę płakał, no przecież też będę...
<laughs> Nie, od razu płakać, no nie!
<laughs> Ale na pewno chcemy wygrać, no.
Jasne.
Fajnie, dzięki.
Dobrego meczu, dzięki.
No fajnie.
W sumie mi się kojarzą z Dramą Zbrosławice różne zdarzenia, ale to ty przypomniałeś, że kiedyś przyjeżdżaliśmy tu w innej roli, na innej rangi spotkania i tak naprawdę to był obiekt, na którym się troszkę przygotowywaliśmy do naszych meczów o punkty.
Tak, ja pamiętam, że tutaj jeszcze za dobrych czasów Ruchu Radzionków w pierwszej lidze, to tu praktycznie cały tydzień trenowaliśmy i rozgrywaliśmy mecze kontrolne, jeżeli była taka możliwość. Także tutaj gdzieś zawsze wspomnienia wracają i to jest fajne. Ale dzisiaj przyjechaliśmy na mecz ligowy, bo tak potoczyły się losy klubów, no i nie ma co narzekać, tylko trzeba robić swoje i próbować Ruch Radzionków wyciągać w górę.
Losy klubów, bo wspominamy sparring z Rakowem Częstochowa. Niedawno mistrz Polski. Nie wiem, może telefon do trenera Szwargi, póki tam jest, jeszcze raz tu się spotkać zimą.
Trener Szwarga to już teraz bardziej chyba myśli o Arce Gdynia, bo gdzieś tam podpisał już umowę, a swoją drogą to ciekawostka taka, że też graliśmy w jednej linii defensywnej, więc naprawdę była mocna. <laughs> Ale jeżeli chodzi o to, to tak, graliśmy tu z Rakowem jeszcze.
No to
Raków był wtedy w drugiej lidze, my byliśmy w pierwszej lidze i graliśmy tutaj, gdzie trenerem Rakowa był Jurek Brzęczyk, także też fajna ciekawostka i wygraliśmy ten mecz 2-1 z tego, co kojarzę.
najświeższe wspomnienia z dramą są takie, że moim zdaniem gdzieś zaczęła nam się budować ta drużyna właśnie otwarciem wiosny tego roku i tym spektakularnym zwycięstwem, bo to było i meczycho, i w naszym wykonaniu kawał spotkania.
Dokładnie, z Dramą są zawsze mecze ciekawe, bo Drama ma bardzo mocne nazwiska w swojej ekipie i to są jedne, można powiedzieć, z najmocniejszych nazwisk w lidze i tutaj Drama to jest zdecydowanie wyróżniająca się drużyna tej ligi, co też widać po ich wynikach. No i my, którzy staramy się im napsuć krwi i wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, że te spotkania muszą być wyrównane i takiego się też dzisiaj spodziewam.
To jest ten moment, w którym Gwiazdka zaczyna patrzeć w tabelę, bo on mówi, że zapatrzy zawsze, jak jesteśmy wysoko. Teoretycznie to jest 8. miejsce, w praktyce, na przykład do dzisiejszego rywala, to są tylko 2 punkty straty i gdzieś tam rączką można już dotykać tego pudła.
Podoba mi się mentalność zawodników, bo nie tylko Gwiazdka, ale też reszta starszyzny od czasu do czasu, jak ze mną rozmawia, to mówi, ile mamy punktów straty do lidera, a nie ile mamy punktów przewagi nad dołem tabeli i to jest fajne, bo oni chcą jeszcze w tej piłce dużo ugrać i może to jest właśnie ten sezon, że będziemy gonić, będziemy szukać swoich możliwości, a liga jest na tyle długa, że może kurczę, tutaj jeszcze nic nie jest gdzieś tam rozstrzygnięte, tylko to będzie trwało, podejrzewam, do tej ostatniej 38 tak kolejki, bo tych kolejek jest bardzo dużo. Koniu, zostajesz w środku, okej? Zostajesz w środku normalnie. Zalu, lewa pomoc, okej? Lewa pomoc.
Jeden kolektyw, jeden drugi za drugiego zapala, na zero z tyłu i 3 punkty dzisiaj,
Panowie, tak jak w życiu, czasem się coś nie udaje, ktoś skakuje za kogoś, trudno. Piłka nożna życie, chłopaki. Ale jak skakuję, już nie mogę tego miejsca oddać. Już do końca muszę sobie je trzymać. Jeden za drugiego idziemy zrobić dobrą robotę. Dawaj, Gwiazdka.
Budujący swoją trwającą już 5 spotkań serię gier bez porażki Ruch Radzionków pojechał w sobotę do Zbrosławic na mecz z miejscową Dramą, która przed tygodniem przegrała po raz pierwszy od 18 sierpnia. Derby powiatu tarnogórskiego, których krótka historia dostarczała już znakomitych piłkarskich emocji, zapowiadały się naprawdę ciekawie. Faworytem pozostawali typowani nawet do awansu miejscowi, ale żółto-czarni już tradycyjnie w delegację pojechali z odważnym zamiarem gry o pełną pulę.
Do drużyny trenera Dariusza Dwojaka po krótkiej nieobecności wrócił kapitan Dramy i były zawodnik Cidrów Rafał Kuliński. Szkoleniowiec Ruchu przed meczem miał tymczasem kilka kłopotów kadrowych. Po urazach wracają co prawda do meczowej kadry Rafał Otwinowski i Franciszek Stachoń, ale swój uraz wciąż leczy Fabian Brewczyk. W Zbrosławicach nie mógł zagrać Kamil Kopeć, a już na przedmeczowej rozgrzewce z przyczyn zdrowotnych wypadł Szymon Turczyn, którego w ostatniej chwili zastąpił Kacper Zalewski. Pierwszy raz w sezonie od początku zagrał również Szymon Małecki. Po pierwszych nieco chaotycznych minutach to piłkarze Dramy Zbrosławice zaczęli kreować sobie pierwsze zagrożenie dla bramki Dawida Stambuły. O ile golkiper Ruchu nie musiał przejmować się tym uderzeniem autorstwa Grzegorza Ochwata, to już w 12 minucie musiał zachować czujność między słupkami swojej bramki, bo mierzył w tą stronę Jakub Belica. Prosto jednak w środek, dlatego Stambuła spokojnie złapał piłkę. Po raz pierwszy golem dla gospodarzy i to bardzo realnie zapachniało w 23 minucie. Urwał się z piłką lewym skrzydłem Daniel Liszka, który następnie podał do Rafała Kulińskiego. Kuliński pobiegł z futbolówką od połowy boiska, minął trzech graczy Ruchu, później uderzył lewą nogą, obił słupek bramki Cidrów. Jeszcze poprawka autorstwa Mateusza Hermasza i tym razem sprzymierzeńcem żółto-czarnych okazał się drugi z słupków. Fura szczęścia była teraz przy ekipie trenera Marcina Trzcionki, ale i Ruch szukał tego dnia sposobów na to, by ukąsić rywala. 36 minuta, dobra piłka ze własnej połowy w kierunku Marcina Kowalskiego. Kowalski wygrał pojedynek biegowy z Robertem Boryczką, a później wbiegł w pole karne i mimo ostrego kąta spróbował zaskoczyć Krystiana Mitasa. Mitas w porę wyszedł jednak z bramki i gola dla żółto-czarnych nie było. Widowisko nabierało rumieńców. W 43 minucie zaatakowali gospodarze. Rafał Kuliński przebiegł w kierunku pola karnego Ruchu, został zablokowany, ale później świetnie złożył się do uderzenia Marek Ptak. Nie gorzej jednak interweniował między słupkami Dawid Stambuła, wciąż w Ptakowicach 0-0. Ostatnią okazję, by ów rezultat zmienić jeszcze przed przerwą, mieli żółto-czarni. Dobra piłka od Mikołaja Dudy w kierunku Szymona Małeckiego. Małecki zdołał minąć Krystiana Mitasa, później podał do Marcina Kowalskiego. Kowalski bez przyjęcia nie trafił jednak w światło bramki. Po 45 minutach tego widowiska wynik brzmiał 0-0, ale dało się wyczuć, że po przerwie jedni i drudzy spróbują zaatakować jeszcze mocniej, no bo nikogo tutaj nie interesował podział punktów.
Panowie, oni dochodzą dwójką, ale ja mam wrażenie, że oni chcą, żebyśmy grali i żebyśmy stracili tą piłkę. Dlatego, panowie, ja uwielbiam grać w piłkę, ja kocham grać w piłkę, ale to nie jest boisko do grania w piłkę, nie czarujmy się. Tutaj jest ciężko. Siwcu, gwiazdka, Zalu zostaje szeroko, jest na
Mały i teraz dwóch napastników, Szrom podwieszony i Kowal. Oli, dzięki, dobra robota, ale to nie jest boisko dla ciebie dzisiaj. Tutaj nie będzie fajnego meczu, uwierzcie mi, ja wiem, chcecie do środka łamać, zmieniać strony i tak dalej, no nie. Ja już rozegrałem takie mecze, już takie mecze tu. Bo my myśleliśmy, że jesteśmy kurwa, jesteście, ale nie tutaj, panowie. Prostota, 0-0, drugie 45 minut i robimy robotę. Walka, zaangażowanie, później aspekt piłkarski. I to k***a życie nam odda, zobaczycie. Jedziemy, Kasper, dawaj. Kto
Dużo musimy chcieć.
W przerwie trener Marcin Trzcionka zdecydował się na dokonanie jednej zmiany. Nie wyszedł już na plac gry Oliwier Lazar, którego zastąpił Michał Szromek. W 48 minucie radzionkowianie nacisnęli rywala. Konkretnie zrobił to Szymon Małecki, który omal nie zabrał piłki Jakubowi Belicy. Ten ratował się wybiciem futbolówki na rzut rożny. 3 minuty później z Kacprem Sadlakiem poradził sobie na lewym skrzydle Mateusz Hermasz. Hermasz podciągnął pod końcową linię boiska, zagrał przed bramkę. Jeszcze nie było strzału Dramy Zbrosławice. Wreszcie Grzegorz Ochwat zdecydował się na uderzenie z 16 metra. Spokojnie złapał jednak tę piłkę niepokonany na ten moment Dawid Stambuła. Raptem minutę później gra znów przeniosła się na przeciwległą połowę boiska. Teraz atakował Ruch. Marcin Kowalski został sfaulowany przez Roberta Boryczkę. Były obrońca Cidrów został za to ukarany żółtą kartką, no a radzionkowianie mieli rzut wolny z dogodnej pozycji. Ze stałego fragmentu przymierzył Kacper Zalewski, no i sporo wysiłku musiał włożyć Krystian Mitas w to, by po jego interwencji futbolówka nie wpadła do siatki gospodarzy. Trwała wymiana ciosów na boisku w Ptakowicach. 59 minuta. Piłka trafiła na prawe skrzydło, dośrodkowana została wybita pod nogi Rafała Kulińskiego. Ten świetnie piętą odegrał do Jakuba Belicy, który próbował jeszcze szukać któregoś z partnerów przed bramką Dawida Stambuły. Ostatecznie skończyło się rzutem rożnym dla miejscowych. Kilkadziesiąt sekund później pod polem karnym przeciwnika znaleźli się radzionkowianie. Faulowany był Bartłomiej Gwiaździński i Cidry miały rzut wolny z bocznej strefy boiska. Dośrodkował Kacper Zalewski, głową do siatki rywala trafił Miłosz Ćwielong i to ekipa żółto-czarnych otworzyła wynik tego spotkania. Miłosz Ćwielong może nie trafił tak spektakularnie jak 2 tygodnie wcześniej w meczu ze Spójnią Landek, ale ten gol był równie cenny, bo dawał nadzieję ekipie trenera Marcina Trzcionki na to, że wywiezie ze Zbrosławic komplet punktów. Gospodarze mieli jednak aż pół godziny na to, by odrabiać straty. Od razu ruszył do przodu Mateusz Hermasz, od razu spróbował wyrównać. No i trzeba przyznać, że były pomocnik żółto-czarnych pomylił się w tej sytuacji tylko nieznacznie. 69. minuta. Rozciągają grę do prawej strony boiska piłkarze ubrani tego dnia w czerwone stroje. Daniel Liszka decyduje się na strzał, który sprawił trochę kłopotów Dawidowi Stambule. Po chwilę Stambuła broni jeszcze poprawkę Rafała Kulińskiego. Ciągle 1-0 dla przyjezdnych. 81. minuta meczu. Trenerzy obu zespołów zdążyli już dokonać po kilka zmian.
Cele mieli inne. Ruch chciał bronić wyniku, Drama go odwracać. Fantastyczną okazję miał w tej sytuacji rezerwowy gospodarzy Filip Kotalczyk, ale po pierwsze skiksował, a po drugie nadział się na kapitalnie interweniującego Dawida Stambułę. To już końcówka tego meczu, 87 minuta, rzut rożny dla gospodarzy, chaos w obronie Ruchu Radzionków wykorzystany z najbliższej odległości przez Rafała Kulińskiego, tego, który próbował bodaj najczęściej w sobotnie przedpołudnie znaleźć sposób na będącego w dobrej formie Dawida Stambułę. No i w końcu udało mu się po tym, jak nie potrafili żółto-czarni pozbyć się piłki ze swojego pola bramkowego. W samej końcówce miejscowi próbowali jeszcze pójść za ciosem. Znakomitą okazję na gola miał Filip Kotalczyk, ale przegrał pojedynek ze Stambułą i ostatecznie ten mecz zakończył się podziałem punktów. Na duże brawa zasłużyli tego dnia jedni i drudzy, bo stworzyli dobre widowisko, zostawiając na murawie w Ptakowicach naprawdę wszystkie siły. Ruch Radzionków zremisował z Dramą Zbrosławice na jej boisku 1-1.
Takie wejście miałeś niespodziewane dla samego siebie pewnie, co?
Troszkę tak, ale trzeba być zawsze gotowym.
Dostałeś takie zadania, do których jesteś przyzwyczajony, ale całą drużynę trzeba było troszeczkę przemodelować, przebudować na parę minut przed gwizdkiem.
Troszkę przebudowaliśmy, ale pierwszą połówkę przeważaliśmy, oczywiście oni też mieli sytuację, ale taki typowy mecz walki, tak? Trzeba było zostawić serducho. Szkoda, że nie dociągnęliśmy pozytywnego wyniku do końca, ale szanujemy remis i patrzymy już na mecz z rekordem.
Serducho zostawione, gotowało się pod tą waszą bramką, bo widać było, że ten gol na 1-1 poniósł przeciwnika i tu raczej trzeba było właśnie ten punkt szanować.
No tak, jeszcze Dawid obronił parę dobrych sytuacji, to też na pewno mu trzeba podziękować za to. Jego zasługa, że tak naprawdę remisujemy. Wykorzystaliśmy rzut wolny, więcej chyba klarownych sytuacji nie mieliśmy. No, taki mecz walki po prostu. Szanujemy remis i patrzymy w przód.
Jedziemy dalej, bo to jest kolejny nieprzegrany mecz, ciągle można patrzeć do góry.
Tak, trzymamy serię i teraz punktujemy za 3 I co? Patrzymy tylko w górę tabeli.
Punkt, który trzeba szanować, mimo że się traci gola w końcówce i to pewnie boli, bo można było doliczyć 3, natomiast z gry, z tego ile sił trzeba było w ten punkt włożyć, absolutne brawa.
No brawa, bo tutaj zawsze są specyficzne mecze z mniej piłkarskich walorów do pokazania, ale dziś walka, determinacja i zaangażowanie. Trzeba zawsze oddać 100% serducha i mamy punkt z bardzo trudnego terenu i bardzo go szanujemy. No choć jak jest tak blisko do trzech, to troszkę to boli, ale musimy wyciągnąć wnioski na przyszłość. Mamy mnóstwo młodzieży i tym wynikiem zarządzać. Trzeba też potrafić, trzeba też umieć skontrować, a tutaj gdzieś tego nam brakło, ale tak jak mówię, ważny punkt, kolejny mecz dołożony do naszej serii, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. Szymon Turczyn miał zagrać, nie zagrał. Trzeba było podejmować szybkie decyzje tuż przed meczem, ale zadziałało.
Zadziałało, choć nie ukrywam, że w dalszej fazie meczu by był niezbędny tutaj i Szymon, i Kopciu. Niestety dzisiaj ich nie mieliśmy, czy Mruwa i tutaj później brakuje tych takich doświadczonych, ogranych jednostek w tych meczach ciężkich, intensywnych i musimy nad tym mocno popracować. Zostało 5 kolejek plus cała zima, więc mam nadzieję, że złapiemy doświadczenie, złapiemy ogranie i takie mecze będziemy dowozić, ale punkt jest punkt i to jest najważniejsze.
Punkt, punkt, boli, bo zawsze chcemy te trzy, ale w przebiegu meczu uważam, że już teraz można sobie powiedzieć sprawiedliwe, bo było ciężko, chłopaki. Było ciężko, było intensywnie, ale takiego meczu się spodziewaliśmy. Dlatego brawa dla wszystkich. Seria trwa dalej, regenerujemy się, dwa mecze u siebie, najbliższe chłopaki, skupiamy się na rekordzie i podbijamy stawkę. Dzisiaj odpoczynek, chłopaki, jutro odpoczynek. W poniedziałek myślę, że indywidualnie, bo potrzebujemy wszyscy odpocząć od tej piłki, przede wszystkim psychicznie i od wtorku pracujemy.